Hej, cześć, siemanko, z TV, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanał teraz Bary Vkie, Macias, New York City Freestyle Official Music Video. Widzę 15 w momencie nagrywania, chyba około 12 padał to na YouTube, klasyczna regułka. No nie wstałem tak wcześnie, starałem się, walczyłem, ale miałem też długo streama, praktycznie do 2:30. Później nagrywałem parę rzeczy, dzisiaj zaczynam nagrywanie, dzisiaj chyba nie będzie dużo rzeczy na kanale, bo pomimo tego, że dużo premier generalnie jest, to nie ma dużo takich w sumie interesujących. Jak w sumie to oglądacie, możecie dać znać, co byście jeszcze chcieli zobaczyć generalnie na kanale, bo mam rozkminkę. Nie wiem, co sobie tam sprawdzić, na pewno będzie undercheck dzisiaj jeszcze taki dosyć duży, koło 20-19, więc też to będzie, ale bez zbędnej gadki. Skupmy się na New York City Freestyle tymczasem. Kolejny numer spod rąk chłopaków z White Widow, stary, tak jak wam mówiłem o tej etyce pracy, stary, i o częstotliwości dropienia od nich, że ostatnio najwięcej muzy dropią, kurwa, praktycznie wiesz, o co chodzi, z wszystkich na scenie, że najwięcej muzyki wychodzi od nich i widzę, że naruchali tej muzy bardzo dużo i fajnie, i fajnie, mamy to słuchać, mamy to sprawdzać, to jest tym wszystkim zajebiste. New York City Freestyle, znowu trójeczka, która była przy okazji ostatniego numeru, tak zwani polscy Beatlesi, tak, Bary, Vkie, Macias i pewnie na bicie kto? Kto na bicie? Bachu? Beat, muzyka, Chory i Champion, to dobra, no nowi Beatlesi, no jest ich pięciu, Beatlesów było chyba czterech, czy nie? Beatlesów było chyba czterech, ale łącznie jest ich tutaj pięciu, więc sprawdzimy sobie, jak to brzmi, jak to płynie, jak to wygląda, możecie zostawić suba, lajka i komentarz, jak jesteście nowi, albo jak jeszcze tego nie robicie. I wjeżdżamy w to, widzowie. Bary, Vkie, Macias, New York City Freestyle. We in, baby. Klawiatura mi się psuje, polećcie jakąś klawiaturę dobrą, także tak mnie denerwuje ta klawiatura, stary, że nie mogę alt-taba zrobić.
Dużo
O, dobra, działa. Ale no, wkurwia mnie ostro, tak szczerze, nie? Wkurwia mnie jak ona. <laughs> Wiesz co, jak ona, nie? Ona ciągle dzwoni. <laughs>
Dużo
Dużo mam.
Duża moc to jest jak Genki Dama.
Okej.
Duża moc to jest jak Genki Dama.
New York City.
Chłopaki.
Duża moc to jest jak Genki Dama. Chłopaki w NY, no bo mają rozmach. Wciąż zmęczony, a nie jadłem zana. Biorę to, co chcę, a nie co mi los dał.
Chłopaki w NY, a chociaż mają, bo mają rozmach. Ej, te czapki New York i te full capy i te inne jockeyki, stary. Ostry swag. Muszę sobie kupić kiedyś full capa z tego. Jak to się czyta? New York, kurwa? Nie, New Yorker to jest sklep, nie? New York? Te takie ny? No nie wiem, jak to się nazywa, ale chyba New York, nie? <laughs> New York City.
Chłopaki w NY, no bo mają rozmach. Wciąż zmęczony, a nie jadłem zana. Biorę to, co chcę, a nie co mi los dał. Ktoś stoi obok, chyba twoja dama. Chciała być z nami, to sprawa jest prosta. Na nie chyba już tak sława działa. Co się dzieje teraz, zobacz.
Jest chuj gorąco, chyba palę się. To jest level wyżej, każdy wie. Nie
Ej, ale ten beat jest disgusting, stary, tak napierdala fajnie, czekaj.
Co się dzieje teraz, zobacz.
Jest chuj gorąco, chyba palę się. To jest level wyżej, każdy wie.
Uuu.
Nie w formie, kurwa, no bo łapię chwilę. Nie ma w brzuchu miejsca, ale deser zjem. Mam miecz wręczny, mówi na mnie gad. Mam duży portfel, ciągle rośnie stan.
W chuj pamięci.
Nie mam miejsca w brzuchu, ale deser zjem. Ja myślę, że desery są... Ja w ogóle nie lubię słodkiego, tak szczerze, nie? Ja mógłbym cukier, rzeczy z cukrem, rzeczy słodkie wypierdolić z mojego życia ostro, nie? Es, bro, ja wolę słone przekąski. O, orzeszki, chipsy, paluszki, uuu, Sigma. Nie no, słodkie deserek, jak deser, stary, to...
Może lodzik jakiś, o, lodzik można, lodzik taki fajny, no, ale ja ogólnie nie lubię deserów, mogłem wyjebać ze swojego życia TBH.
Zjem. Mam miecz dwuręczny, mówi na mnie gad. Mam duży portfel, ciągle rośnie stan. W chuj pamięci, duże pliki. Wiesz, żyjemy dobrze, tak jak cały skład.
Znów się zamykam na komunikację. Nie wiem, jak mówić i co zrobić.
Ale wjechał w kaszkiecie Cristiano, widzieliście zdjęcie Maciasa z iShow Speedem? Ostatnio widziałem, fajne zdjęcie, PL, pozdrawiam.
Wiesz, żyjemy dobrze, tak jak cały skład.
Znów się zamykam na komunikację. Nie wiem, jak mówić i co zrobić z nią. Siedzę znów cicho, bo wiem, że ma rację. Czemu tak wygląda prawie każda noc? Serio bym chciał poczuć to trochę bardziej.
Ej!
Kurwa, nie mogę ci, to jakiś błąd. Z Łodzi do Stanów, niech słyszy to blok. Czuję się lepiej, jak spalimy to. Patrz na mnie, dam ci kawał serca. Z Times Square do hotelu zabierz.
Nie no, ten jak się rozpędzi, stary, to nie da się go zatrzymać, nie? To dobrze.
Czuję się lepiej, jak spalimy to. Patrz na mnie, dam ci kawał serca. Z Times Square do hotelu zabierz Tesla. Za zakładzie mnie muszę odesłać.
Zaza? O, za nie za dużo problemów.
Patrz na mnie, dam ci kawał serca. Z Times Square do hotelu zabierz Tesla. Za zakładzie mnie muszę odesłać. Widzę mnie, mój wzrok się zwęża. Nie chcę, a znów sypiam na tabletkach. Czemu w to wierzę, to tylko sugestia.
Nie chcę, ale znów zasypiam na tabletkach. Ja w sumie też, nie, ale jakby nie wiem, do jakiej on tutaj, wiesz, nawiązuje tabletek. Ja nawiązuję do melatoniny, bro. Chociaż 3 dni już nie biorę melatoniny, stary. I się nawet spoko, tylko widzicie, ja śpię, jak nie biorę melatoniny, stary. No, ale melatonina OP, tak szczerze, polecam melatoninę. Ale ostatnio tak właśnie, powiem wam, odżyłem, jak jej nie biorę. Jestem taki bardziej, kurwa, żwawy, wiesz, o co chodzi?
Mój wzrok się zwęża. Nie chcę, a znów sypiam na tabletkach. Czemu w to wierzę, to tylko sugestia. Rzucają tyle, jak ruszamy z miejsca. Chodź ze mną, mała, pokażę ci prędkość.
Każdy dzień wierzyłem bardzo w to, że wejdę na wielką scenę. Każdą chwilę spędzam z armią.
Młody Tune wjechał, kurwa, ty, ale się wpierdolił.
Każdy dzień wierzyłem bardzo w to, że wejdę na wielką scenę. Każdą chwilę spędzam z armią. Ty niewiele możesz dać od siebie. Jak to jest, że hajs się lepi do dłoni? Po moim trupie nie możesz go dostać. Hajs jest w powietrzu, nie ma co się bronić.
Ja,
Nie zagubiony, nie tonę w emocjach.
a.
USA Polska, zapierdalałem, to należy się jak przybuda. Bo to na forsach, jestem stąd, gdzie nie ma
Uuu. Ej, dobra, ten numer jest zajebisty, tak szczerze, pod względem motion, bo tamten był taki bardziej refleksyjny, emocjonalny, wiesz, o co chodzi? A to takie motion, stary, rozbujany, kurwa, tutaj mi się tak dobrze buja do tego, że to jest chuj, nie? Shibuya vibes, mimo że to Ameryka, nie? <laughs> Haha, kto ogarnął, pisze jeden, nie? Ja pierdolę. Shibuya, ej, Shibuya to miasto, nie? W Japonii czy w Chinach, a chuj wie, Squid Game. <laughs>
nie możesz go dostać. Hajs jest w powietrzu, nie ma co się bronić. Nie zagubiony, nie tonę w emocjach. USA Polska, zapierdalałem, to należy się jak przybuda. Bo to na forsach, jestem stąd, gdzie nie ma mowy o cudach. Kto sieje postrach, to jest na 100, a kto się tylko wczuwa. Pora na ostrzał, za żaden chuj nie damy się opluwać. O, wiem jak iść, a kiedyś nie
Dobra, ten co wjechał na tuner, ty! Ty, MC Tune, kurwa, ty, ale dobrze, Łukasz, ty, podoba mi się, taki.
No, nostalgicznie wjechał, co nie? Taki kurwa throwback vibes.
Kto się je postrach, to jest na 100, a kto się tylko wczuwa. Pora na ostrzał, za żaden chuj nie damy się opluwać. O, wiem jak iść, a kiedyś nie wiedziałem.
O!
O, nowy czek, no ale rany stare. Nie zapomniałem, kto się potrafił zachować, a kto się okazał pedałem. Podaj atrament, zawsze jak lecę.
No Diddy, no Diddy.
Nie zapomniałem, kto się potrafił zachować, a kto się okazał pedałem. Podaj atrament, zawsze jak lecę na bicie, to oddaję serducho całe.
Uuu. Dobra, ej, dobra. Szczerze, słucham ten numer od początku jeszcze raz. Mam to gdzieś. Muszę się kurwa, wiesz o co chodzi. Trans, trans. Muszę wejść w trans, bo to jest taka hipnoza wjeżdża.
Duża moc to jest jak Genki Dama.
Jedziemy.
Duża moc. Duża moc to jest jak Genki Dama. Chłopaki. I.
Duża moc to jest jak Genki Dama. Chłopaki w NY, no bo mają rozmach. Wciąż zmęczony, a nie jadłem zana. Biorę to, co chcę, a nie co mi los da. Ktoś stoi obok, chyba twoja dama. Chciała być z nami, to sprawa jest prosta. Na nie chyba już tak sława działa. Co się dzieje teraz, zobacz.
Jest full gorąco, chyba palę się. To jest level wyżej, każdy wie. Nie w fonie, kurwa, no bo łapię chwilę. Nie ma w brzuchu miejsca, ale deser zjem. Mam miecz wręczny, mówi na mnie gad. Mam duży portfel, ciągle rośnie stan.
W chuj pamięci, duże pliki.
Wiesz, żyjemy dobrze, takie cały skład.
Znów się zamykam na komunikację.
D, W.
Nie wiem, jak mówić i co zrobić z nią. Siedzę znów cicho, bo wiem, że ma rację. Czemu tak wygląda prawie każda noc? Serio bym chciał poczuć to trochę bardziej. Kurwa, nie mogę ci, to jakiś błąd. Z Łodzi do Stanów, niech słyszy to blok. Czuję się lepiej, jak spalimy to. Patrz na mnie, dam ci kawał serca.
U, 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 U.
Z Times Square do hotelu zabierze Tesla. Za zakładzie mnie muszę odesłać.
Ej.
Znowu widzę mnie, mój wzrok się zwęża. Nie chcę, a znów sypiam na tabletkach. Czemu w to wierzę, to tylko sugestia. Zostają w tyle, jak ruszamy z miejsca.
Teraz.
Chodź ze mną, mała, pokażę ci penthouse.
Każdy dzień wierzyłem bardzo w to, że wejdę na wielką scenę. Każdą chwilę spędzam z armią, ty niewiele możesz dać od siebie. Jak to jest, że hajs się lepi do dłoni? Po moim trupie nie możesz go dostać.
Jak to jest, jak to jest, jak to jest?
Hajs jest w powietrzu, nie ma co się bronić. Nie zagubiony,
Takie adliby tutaj, takie wiesz, że jeden drugiemu by adliby robił, fajne by tu oddały, myślę. Fajny by smaczek dopierdoliły, rel?
lepi do dłoni. Po moim trupie nie możesz go dostać. Hajs jest w powietrzu, nie ma co się bronić. Nie zagubiony, nie tonę w emocjach. USA Polska, zapierdalałem, to należy się jak przybuda.
Ja taki, nie?
Bo to na forsach, jestem stąd, gdzie nie ma mowy o cudach. Kto się je postrach, to jest na 100, a kto się tylko wczuwa.
Uwa.
Pora na ostrzał, za żaden chuj nie damy się opluwać. O, wiem jak iść, a kiedyś nie wiedziałem. O, nowy czek, no ale rany stare.
To.
Nie zapomniałem, kto się potrafił zachować, a kto się okazał pedałem.
O. P. E, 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 P, E.
Podaj atrament, zawsze jak lecę na bicie, to oddaję serducho całe.
R, S, R. Uuu. Ej, szczerze? Pod względem motion to bardziej mi się ten kawałek podoba, nie?
A ja się wpierdalam na freestyle tutaj, patrz.
Na bicie to oddaję serducho całe.
Serducho całe, napisałem kurwie, podpis na cyckach, kurwa, wziąłem w rękę atrament, później mi dała siebie całą, jestem pierdolonym Batmanem, bo wychodzę w nocy, ona kurwa ze mną chciała kroczyć albo grzeszyć, nie mam czasu dla ciebie, nie, kochać. Ładny Music Poland, no nie no, zajebiste tak szczerze, podoba mi się to w pizdę. Trochę mi odpierdoliło na tym odcinku, mi się wydaje, troszeczkę kory mi się odpięły, ale to przez to, że taka muzyka była, nie? Ta muzyka stara, wiesz, o co chodzi. Poczyniła ze mnie, jak to powiedzieć? Podnieciła mnie, o, podnieciła mnie. Podnieciła mnie ta muzyka. W ogóle taka ciekawostka mi przyszła na myśl kiedyś, że kiedyś miałem chyba 8 lat albo 7 i byłem z mamą w sklepie i śpiewałem na głos będę brał cię w aucie. Tak o. I kurwa, ja myślałem, że będę brał cię w aucie, to nie chodzi, że będę brał cię w aucie, że wiesz. Nie? Tylko ja myślałem, że będę brał cię w aucie, że będę brał cię w aucie, że wezmę cię do auta i cię wezmę na przejażdżkę, nie? I śpiewałem to na głos i ja mówię, weź się ogarnij, nie? Co ty śpiewasz? A pani w sklepie też mówi, że what the hell, co on gada, nie? To mało lat. No, taka była ciekawostka kiedyś. A w ogóle źle okno wycentrowałem, ja pierdolę, top 10 faili na Twitchu. No, tyle widzowie, dajcie znak, co myślicie o kawałku, bo mnie odpierdala dzisiaj. Dajcie znak, co myślicie o reakcji, zostawcie w komentarzu, ja się bawiłem świetnie słuchając tego numeru i cieszę się, że jest taka częstotliwość od chłopaków właśnie z White Widow. I też Łukasz w sumie, 2 dni, dwa numery. No w sumie gościnki, ale w 2 dni to chyba jego rekord, tak szczerze, w ostatnim czasie, więc jakby jaram się tym mocno. Dajcie znak, co myślicie, zbadajcie kanał, dzisiaj będzie Undercheck jeszcze coś tam ponagrywam na jutro, na niedzielę, żeby wszystko wychodziło sobie po kolei. Wielkie pozdro i życzę wam przepięknego dzionka. Got it.